No cześć, witaj w Dzienniko Vlogu. W dniu, w którym kończę nowennę pompejańską. Właśnie przed chwilą przyjechałem z Gietrzwałdu, znaczy z pielgrzymki przede wszystkim do Gietrzwałdu. Mam ze sobą wodę. Jeśli ktoś chciałby, mogę dać no jakieś tam małe buteleczki. Kto chce, niech napisze w komentarzu. Może tak tych 5 pierwszych osób. Chętnie się podzielę. A jeśli ktoś chce mniej, jakiś tam malutki słoiczek, coś, to na pewno jeszcze kolejne 5 osób jak najbardziej. To był dla mnie taki bardzo wyjątkowy czas. Na nowo jestem zauroczony Maryją, zakochany w niej. Jest to najwspanialsza, najpiękniejsza kobieta na świecie. To, co czuję, jest, no, czuję taki smutek, że już przyjechałem tutaj z powrotem do swojej chaty i jakby zostawiłem Maryję, ale ona jest, wiem, że ona jest też w moim sercu, to też mi tak powiedziała tam na miejscu, że będę z tobą zawsze, gdziekolwiek będziesz, czy tutaj we Wrocławiu, czy gdziekolwiek, czy w każdym innym sanktuarium. I też chcę przekazać wam tą miłość Maryi do was, do każdego, kto ogląda ten materiał, że ona bardzo, bardzo kocha, czeka na waszą otwartość, na waszą decyzję otworzenia się na jej miłość. Pomyślałem o takim materiale, takim kawałku, gdzie podam wam przykłady, jak można modlić się do Maryi, jak można jej zawierzyć życie, jak budować z nią relacje, żeby przede wszystkim dowiedzieć się o niej takich rzeczy, których na co dzień się nie mówi w kościele, a wtedy dużo łatwiej jest jakby nawiązać z nią relację. No na pewno będę przeżywał to spotkanie z Maryją w Gietrzwałdzie. 3 dni, piątek, sobota, niedziela. Bardzo ważne, bardzo wyjątkowe. Bardzo polecam to miejsce. Jest skromne, nie ma jeszcze dużo turystów ani pielgrzymów. Warto tam pojechać i posiedzieć tak po prostu z Maryją, która chce obecności naszej. Nie chce jakichś wielkich dziękczynień, jakichś też żeby ją nie zasypywać jakimiś wielkimi prośbami, tylko żeby po prostu z nią posiedzieć, tak jak Jezus w Najświętszym Sakramencie. On chce po prostu bardzo syci się naszą obecnością, po prostu z nim przebywać tak z przyjacielem. Tak samo Maryja tego pragnie i przez to Mamy z nią relację, mamy jakąś więź, jest dla nas, jest kimś ważnym, staje się dla nas kimś ważnym, a to daje więcej ufności, bo mamy pomoc z nieba, nie pomoc z ziemi. Pomoc z nieba jest dużo ważniejsza, ona będzie nas chętnie wspierać, dlatego że po prostu jesteśmy dla niej ważni i też poświęcamy jej czas i tak jak w zwykłej relacji. No jeśli będziemy wiedzieć, co w naszym sercu jest, to będziemy mogli to o tym powiedzieć i ona będzie mogła działać. Bez naszej zgody ona tak samo jak Pan Bóg nie działa po prostu w naszym życiu. No, to też jedne są z ostatnich dni moich tutaj w tym mieszkaniu, więc pokazuję wam, dlatego pokazuję wam kawałek takiego podwórka, który jest w okolicy, za blokiem dokładnie. Mam nadzieję się przeprowadzić już niedługo właśnie ze względu na zmianę pracy. Będę pracował w szkole katolickiej, z czego się bardzo cieszę. To wielkie wyzwanie, ale też wielka też taki zaszczyt też i przywilej. O tym pewnie w jakimś innym odcinku, w innym materiale. I do tak sobie poprzeżywać teraz, pomodlić się i zakończyć z księdzem Teodorem Teobankologii cały ten różaniec i dziś, i całą tą nowennę. Do zobaczenia.